Trudno, trzeba ciąć, trzeba ciąć. Mamy nożyk?
Tak, już, już będą, chwila.
Tak? Aha, do tych gwiazd.
To dajcie tylko mi ktoś do...
No, już idzie, już idzie. O, proszę bardzo.
Tak jest, uwaga. To ty zacznij.
Tak, ja muszę, ja mu... Dobra, uwaga. Tak, tak troszeczkę tylko, bo ja jestem skromny człowiek, więc troszeczkę, ale jest dla ciebie.
I tym samym otwieramy w tym miejscu coś, o czym jeszcze niewiele wiem, ale za moment. I pach, poszło, wielkie brawa!
Brawo! Dziękuję bardzo. Wyprowadźmy teraz. To jest tak, w tamtym roku otworzyliśmy fabrykę aktywności młodych i przez cały rok ciężko pracowaliśmy. To są najlepsi nasi wolontariusze, plus gimnazjum, które, które najbardziej się uaktywniło. Pani nauczycielka z czwartego L O, która wymyśliła yy, naprawdę, nie, to jest to jest, <laughs> no, fajnie.
No patrz, no w ogóle, no co jest?
I naszym zadaniem jest to, by zrobić święto dla wolontariuszy, żeby rzeczywiście mieli satysfakcję z tego, że bawią się w aktywność. To jest yy, galeria nasza zdjęć. Chcieliśmy, oczywiście to będzie zafleksowane i, i zabezpieczone, by można było rzeczywiście...
A to miejsce tutaj, to wszystko to jest.
To jest, tutaj jest nasza siedziba, te czterdzieści metrów.
Aha.
I tej, w, w tej siedzibie właśnie zrobiliśmy wszystko to, co...
Aha. Super, czyli to normalnie. Ludzie to
Tak, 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 tak. Podwóreczko jest i tu od roku dwieście wolontariuszy cały czas aktywnie bawi się. Mamy, mamy y, cztery takie mocne akcje, które, które, które tutaj w Gorzowie y, organizujemy. No, osiągi są bardzo mocne, na przykład teraz na Dzień Dziecka Cukrowa szła pełną parą.
Aha.
Yy, najlepszą naszą yy, akcją jest magazyn Świętego Mikołaja. To jest, to jest mocna rzecz. Yy, pięć tysięcy zabawek w tym roku zebraliśmy. Yy, trzysta pięćdziesiąt rodzin odwiedziliśmy, tysiąc paczek zrobiliśmy dla dzieciaków. I co najfajniejsze jest w tym, nasi, nasi wolontariusze sami pakowali i w Wigilię sami się bawili w pomocników Świętego Mikołaja i roznosili je po wszystkich. A to palemki nasze w Gorzowie. Zimowały u nas pierwszą, pierwszy rok i my zrobiliśmy taki happening. Wzięliśmy szaliki ze wszystkich lumpeksów, powykupywaliśmy i...
Lumpeks.
Tak.
Witam serdecznie, Jurek Owsiak.
Tak.
Do niego.
Panie Jurku, czy ja teraz mogę na słówko od razu?
Tak, no proszę.
Możesz.
Wiele tytułów i wyróżnień już pan miał, ale profesorem chyba jeszcze pan żadnym nie był.
No nie byłem, nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze nigdy nie byłem. Ja się tak trochę boję tych wszystkich tytułów. Dostałem już taką y, symboliczną, y, specjalny taki studencki y, indeks, a nigdy mi się studiować nie udało. W związku z tym nie mogę przyjąć profesurę, ponieważ już chyba nie dożyję czasu, żebym normalnie doszedł do tego logicznie, czyli ucząc się jakimiś etapami.